Cześć i czołem, witam Cię na kolejnym odcinku mojego wideobloga. Idee mają konsekwencje, czyli buddyzm dla sceptyków. To jest już siódmy odcinek, będzie ich jeszcze, myślę, wiele, zanim wyjaśnię to, co mam do powiedzenia. Ja nazywam się Piotr Koc, z wykształcenia jestem astrofizykiem i tutaj się zupełnie astrofizyką nie zajmuję, tylko zupełnie czymś innym, co też mi jest bliskie. Dzisiaj, dzisiaj zastanowię się nad czymś, co może się wydawać kompletnie egzotyczne. Mianowicie będę chciał odpowiedzieć na pytanie, dlaczego nie jestem konfucjanistą i dlaczego jest kilka, zaledwie kilka powodów, by być konfucjanistą. To pytanie się wydaje na pierwszy rzut oka trochę bez sensu. No, to zupełnie prosto można odpowiedzieć by na nie na pierwszy rzut oka. No po prostu nie, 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 nie urodziłem się w Chinach. W Chinach wyznaje się konfucjanizm. W związku z czym, skoro nie jestem Chińczykiem, to nie jestem konfucjanistą. Ale nie o to mi chodzi. Nie o to mi chodzi. Mi chodzi o to, że nawet jak jakieś idee są geograficznie od nas dalsze, a były wyznawane przez dużą grupę ludzi, są istotną częścią dziedzictwa kulturowego, no to może nie ma powodu, żeby je tak od razu odrzucać. Tutaj jest w ramach tego wideobloga pewna logika, że nad wszystkimi dużymi myślami, które są dziedzictwem kulturowym ludzkości, chcemy się pochylić, no po to, żeby, żebym ja pokazał, dlaczego wybrałem akurat jeden z tych systemów, buddyzm. Ok, wracamy do konfucjanizmu. O co chodzi w tym konfucjanizmie? Musimy to łyknąć, bo inaczej, musimy to łyknąć, bo inaczej rozumowanie będzie niekompletne. Ja, ja nawet chętnie pominął ten odcinek, bo co mi tam ten konfucjanizm, ale jeśli go pominę, no to logika, logika mojego rozumowania konstruowana wcześniej i później będzie niepełna, w związku z czym musimy to przejść. Musimy to przejść i jest, i warto to przejść, bo jest tam kilka ciekawych zakrętasów intelektualnych. O co chodzi? Niepodważalny autorytet ojca, posłuszeństwo, kult przodków, szacunek do rodziców, starszych, władzy, szacunek dla władzy, dbałość o wychowanie, tradycje, bezwzględna lojalność. Wszystko to w Chinach w ramach właśnie ideologii czy religii konfucjańskiej miało na celu utrzymanie hierarchii, porządku w rodzinie, społeczeństwie i państwie, właśnie według tych zasad konfucjanizmu. No, patrzę na taką listę właśnie, porządek, posłuszeństwo, dyscyplina, hierarchia. No i mam takie mieszane uczucia, no bo myślę sobie, że pewnie fajnie byłoby, mo- może fajnie byłoby tak wychowywać dzieci, żeby były posłuszne, zdyscyplinowane, szacuwa- szanowały rodziców, przodków, wszystko, w ogóle nie pyskowały. Ja mam piątkę dzieci, może, może gdybym był konfucjanistą, moje życie byłoby łatwiejsze z tym, nawet sobie myślę.
Gdybym, gdybym je wychował w duchu konfucjanizmu, ale jednak, jednak coś mnie od tego odstręcza. E, raczej by mi nie przyszło do głowy, żeby tak musztrować swoje potomstwo e, autorytetem ojca, posłuszeństwem, kultem przodków, szacunkiem dla rodziców. To są fajne wartości, ale, ale, ale dobrze, jak one są jakoś bardzo spontaniczne, a, a nie narzucone. To jest taki pewien klimat konfucjanizmu. Ale przyjrzyjmy się, jak to się mieści właśnie, przyjrzyjmy, przyjrzyjmy, przyjrzyjmy jak się to mieści w tej, tej szerszej logice tego mojego wideobloga. Konieczne jest, za każdym razem konieczne jest, przynajmniej dla mnie, umieszczenie tego w szerszym kontekście, przypomnienie bardzo krótko, co było w poprzednich odcinkach. W pierwszym odcinku, w pierwszym odcinku ja agitowałem za tym, że idee mają konsekwencje i dla ciebie, i dla otoczenia. Niektóre idee wyznajemy świadomie, możemy wybrać jakąś ideę i ona może mieć jakieś konsekwencje dla ciebie albo dla otoczenia. Możesz postanowić, że będziesz chrześcijaninem, świadkiem Jehowy, buddystą. To są trochę różne systemy religijno-filozoficzne czy światopoglądowe. One mają trochę różne konsekwencje. Możesz wybrać, że będziesz socjalistą. To też będzie miało konsekwencje dla ciebie i od otoczenia. Idee mają konsekwencje. Agitowałem za tym, że, że dobrze by było, gdyby te wybory były świadome i dobrze by było, gdyby te wybory były lepsze, a nie gorsze. Można wybrać jakąś przemocową ideę, nie wiem, faszyzm, nazizm, coś, coś, coś takiego. No i to będzie miało złe konsekwencje dla ciebie i dla otoczenia. Pierwszy odcinek. Zachęcam, żeby do niego wrócić. Ja, no ale jeśli tak, jeśli idee mają konsekwencje, to jakie są te idee? No, no jest ich dziesiątki tysięcy. Jest dziesi- ludzkość wygenerowała dziesiątki tysięcy różnych idei, w związku z czym nie mamy na to czasu, żeby się pochylić nad wszystkimi, w związku z czym możemy wybrać tylko te, które są wedle jakichś kryteriów ważne. Ja przyjąłem takie kryterium, że będę analizował te idee, które są stare, mają powiedzmy dwa tysiące lat albo przynajmniej kilkaset lat, że były wyznawane na jakimś istotnym obszarze tej planety, że wyznawało je powiedzmy miliony ludzi, czyli że zostały sprawdzone przez dużą ilość ludzi w dużym okresie czasu i że stanowią jakieś wspólne dziedzictwo intelektualne ludzkości. Wymieniłem, wybrałem nie a priori, tylko wedle tych warunków następujące idee. Eklektyzm, czyli mieszanka różnych idei, można nie trzymać żadnej idei, tylko wszystkie mieszać. Teizm, chrześcijaństwo, islam albo judaizm to są światopoglądy teistyczne. Stoicyzm, epikureizm, konfucjanizm, taoizm i buddyzm.
Myślę, że to jest właśnie taki katalog, który łączy główne idee intelektualne świata Zachodu, tak jak teizm, stoicyzm i epikureizm, oraz Wschodu, konfucjanizm, taoizm i buddyzm. Oczywiście jest dużo różnych idei, ale moim zdaniem te idee mają właśnie tą cechę, że są stare, długo sprawdzone, wyznawane przez jakąś część ludzkości. No możesz powiedzieć, że a kto stoicyzm teraz wyznaje? No, a, a moim zdaniem wszyscy. Mianowicie, nie wiem, współczesna, współczesna cała ta rozwojowa myśl, psychoterapia w istotnym stopniu opiera się na stoicyzmie, żeby znać swoje emocje, żeby zachować spokój i pewną nieporuszoność wobec wichrów życia i tak dalej. Stoicyzm, na stoicyzmie opiera się w istotnym stopniu cała europejska etyka, prawo, kultura i tak dalej. Te idee wybrałem, te idee analizuję. W trzecim odcinku od razu, żeby sobie ogniem przedpole oczyścić, yy, przeanalizowałem jako najgorszą możliwą ideę postmodernizm, czyli chaos, mieszankę różnych idei, mieszankę prawdy i fałszu, ignorowanie prawdy i fałszu, dobra i zła i tak dalej. Następnie analizowałem stoicyzm, potem chrześcijaństwo, teizm oraz w poprzednim odcinku taoizm. Taka jest historia tego wideobloga i lecimy dalej. Mamy ten katalog idei, na którymi się chcemy pochylić. Ostatecznie będę chciał wyjaśnić, dlaczego wybrałem jedną z tych idei dla siebie i dlaczego ją polecam ogólnie. Ale zanim dojdę, dojdę do buddyzmu, chcę uczciwie przeanalizować wszystkie pozostałe i powiedzieć, dlaczego nie, dlaczego nie wybieram tamtych idei, chociaż wszystkie uważam, absolutnie wszystkie uważam, że mają istotne zalety. Skoro przetrwały setki lat, to muszą mieć istotne zalety. Chrześcijaństwo, stolicy, stoicyzm, taoizm mają bardzo dużo zalet i, i wybranie ich nie jest jakimś złym wyborem, ale mogą być też i lepsze wybory. Ok, żeby oceniać, żeby oceniać, a ja tutaj będę oceniał i oceniam, się nie wstydzę tego oceniać, muszę mieć jakieś kryteria oceny. Kryteria są następujące. Zgodność danej idei z nauką, albo przynajmniej niesprzeczność, albo przynajmniej to, że dana ideologia, religia nie głosi jakichś jawnie sprzecznych z nauką tez. Etyczność. Dobrze by było, gdyby idea, którą wybierzesz, miała życzliwą i skuteczną etykę. Trzy. Aplikowalność. Fajnie by było, gdyby idea, którą wyznajesz, dała się zastosować nie tylko w Chinach, ale i w naszych uwarunkowaniach kulturowych. Następna rzecz to konsekwencje. Dobrze by było, dobrze by było, żeby idea, którą wyznajesz, miała dobre dla ciebie konsekwencje, żeby nie prowadziła do zniszczenia twojego życia albo życia na całej planecie.
Żadna z tych idei, które wcześniej wymieniłem, nie ma jednoznacznie złych konsekwencji. To są raczej dobre idee, ale niektóre mają pewne subtelności. Kolejna sprawa, interesuje nas problem cierpienia. Cierpienie to jest coś, co empirycznie się w życiu zdarza każdemu. Jeśli ci się nie zdarzyło, <laughs> to możesz przestać oglądać. Albo jesteś, jeśli jesteś pewny, że się nie przydarzy. I będzie się przydarzać i dobrze byłoby, gdyby filozofia, którą wyznajesz, była wydajną, wydajną odpowiedzią na problem cierpienia twojego i twojego otoczenia. I kolejny punkt, kolejny punkt do oceny ideologii światopoglądów, niekoniecznie filozofii, to jest osobisty rezonans. Czyli mówiąc krótko, czy coś mi się podoba. Tobie się może podobać coś innego, ja tu będę mówił, co mi się podoba, ale też będziesz miał, czy miała katalog wyboru. I jakie skutki, jakie skutki tych wszystkich rozumowań, które były do tej pory. Yy, ułożyłem, polecam poprzednie odcinki, ułożyłem listę rankingową. Na pierwszym miejscu, na pierwszym miejscu aktualnej mojej listy rankingowej jest taoizm. W poprzednim odcinku wyjaśniłem, dlaczego jestem taoistą. Ostatecznie chyba zapomniałem powiedzieć, dlaczego nie jestem, więc tutaj będę musiał do tego wrócić. Tak mi się podobał taoizm, ale nie jest to moja ideologia ostatecznie. Drugie miejsce mojej listy rankingowej to jest stoicyzm. Trzecie miejsce chrześcijaństwo, powiedzmy teizm, oparty na nadziei. A najniższe miejsce, już, już zarezerwowane, wiadomo, że siódme ostatnie, to jest eklektyzm, postmodernizm, czyli chaos, mieszanie różnych idei. Uważam, że to jest niewydajne i szkodliwe i że to jest najgorsza możliwa idea. Zostały nam do omówienia trzy światopoglądy, trzy religie, trzy ideologie. Konfucjanizm, buddyzm oraz nasz grecki, europejski epikureizm albo hedonizm, jak kto woli. No i dzisiaj, dzisiaj mamy tegoż, tegoż Konfucjusza. Co to jest konfucjanizm? To jest system filozoficzny, który powstał w Chinach. Gdzieś tam ten Konfucjusz nasz żył w pięćset pięćdziesiątym pierwszym roku przed naszą erą się urodził. Z dawno temu, dwa i pół tysiąca lat temu się to narodziło. Szósty wiek przed naszą erą. O czym jest konfucjanizm? Konf- główną taką myślą jest harmonia społeczna, hierarchia, moralność, posłuszeństwo. Na tym, na tym opiera się konfucjanizm. Okej, to jest to system etyczny, a zarazem społeczny, a, na, a zarazem państwowy, albo można powiedzieć bardzo propaństwowy nawet. Okej, no to mamy tego naszego Konfucjusza. Tak sobie on wyglądał, no typowy chiński mędrzec, brodaty. Ja ciągle rżnę na chińskiego mędrca i się nie golę. Eee, autor dialogów konfucjańskich, w których opisał, opisał właśnie główne założenia konfucjanizmu. Pewnie ta tradycja była starsza, ale jemu, od, od niego pochodzi, od, od niego pochodzi nazwa tego systemu.
światopoglądowego, filozoficznego, etycznego. Używam tego w, w takim niezbyt ścisłym sensie, ale mi tu nie chodzi o ścisłość, tylko mi chodzi o to, żeby prze... szybko, <laughs> szybko przejść najważniejsze systemy światopoglądowe i powiedzieć, yy, dlaczego, mimo że uważam, że każdy z nich jest w miarę dobry, dlaczego w większości je odrzucam, wybieram jeden konkretny, który będę omawiał na końcu. Dobra, szczegóły, szczegóły konfucjanizmu. No tutaj nie jestem ekspertem, w związku z czym musiałem się dokształcić. Przeszedłem różne tam krótkie książeczki, różne tam Wikipedie, informacje internetowe i tak dalej i referuję to, co znalazłem. Pięć podstawowych cnót u Konfucjusza, konfucjanizmu. Humanitarność, życzliwość i współczucie. Fajnie. Sprawiedliwość, też tu jest jakiś chiński znaczek. Postępowanie zgodne z zasadami moralnymi. Fajnie. Właściwe zachowanie, przestrzeganie zasad etykiety. Fajnie, ale dziwne, że zasad etykiety, zasady etykiety, czyli to, nie wiem, jak jeść bezę, jak pić herbatę, czy coś takiego, znajduje się zaraz obok sprawiedliwości. Dosyć wysoko ta, ta, ta etykieta stoi. Czy można jeść bezę widelcem? Ta kwestia jest równie ważna jak sprawiedliwość i humanitarność. Okej. Może w tym świecie, kiedy te zasady etykiety u nas są już ignorowane i zapomniane, no może warto byłoby o tym przypomnieć, aczkolwiek ciekawostka, że aż tak ważne to jest. Mądrość, zdolność do rozróżniania i dobra i zła. Okej, fajna definicja mądrości. Szczerość, prawdomówność i wierność. Super. Fajne pięć podstawowych cnót, ale widzimy, że zasady etykiety, rytuały stoją bardzo wysoko, bo są wymienione pomiędzy cnotami moralnymi. Może i nie jest to takie złe, ale jest to lekko zaskakujące. Pięć podstawowych relacji u Konfucjusza w Chinach. Relacja na samym początku między władcą i poddanym. Tutaj zwróć uwagę, że jest taka strzałka. Poddany ma słuchać władcy. Mówiąc krótko, nie pyskować, tylko słuchać. Ta relacja jest jednokierunkowa. Od władcy do poddanego. Masz słuchać, krótko za pysk, mówiąc po sarmacku. Ojciec i syn to samo. Relacja wedle reguł konfucjanizmu jest jakby w jedną stronę. To syn ma słuchać ojca. Tak idzie autorytet, tak idzie hierarchia. Dalej, mąż, żona. Podobnie, podobnie, podobnie. Tutaj yy, według reguł konfucjanizmu, no po prostu żona, jak, jakby cytując apostoła naszego, mieszając trochę, ma być poddana żonie, mężowi. Też relacja jednostronna. Starszy brat nawet może rozkazywać młodszemu bratu.
Okej. Cóż za uporządkowany, cóż za uporządkowany świat. Cóż za, cóż za zhierarchizowany system nadzoru. I jedyna relacja, jedyna relacja, którą znalazłem u Konfucjusza, która jest na równi, to jest przyjaciel i przyjaciel. No pewnie gdyby się urodził o pół roku starszy, był od niego pewnie też ten starszy ma jakąś władzę nad tym młodszym. Jedyna relacja u, u Konfucjusza, gdzie, gdzie jest, ma charakter równościowy, to jest relacja między przyjaciółmi. A poza tym wszędzie jest niebiańska hierarchia. Okej, kluczowe koncepcje. Tu to widać pewien klimat. Tu widać pewien klimat. No takie dydaktyczne, można powiedzieć, jako rodzic miałbym spokój wychowując dzieci w duchu konfucjanizmu, ale miałbym nudne, pewnie niekreatywne dzieci. Kluczowe koncepcje. Xiao, synowskie posłuszeństwo, no wiadomo. Kolejny dzong, jakiś dzong, lojalność wobec władzy, fantastycznie. Przestrzeganie rytuałów i właściwa droga, Dao. Znana nam z, z taoizmu jeszcze, pewnie się tutaj coś pomieszały te dwa systemy. No, dosyć charakterystyczne. Posłuszeństwo, lojalność względem władzy, przestrzeganie rytuałów. No jest tu taki klimacik troszkę, nieprawdaż, bardzo jednoznaczny. Może i życie w takim społeczeństwie jest poniekąd wygodne, bo wiesz, kto stoi nad tobą, kto stoi pod tobą. Wyżej nie podskoczysz, ktoś ci też nie podskoczy. Jakiś tam ład w tym panuje. No, nie wiem, moja, że tak powiem, sarmacka, sarmacka anarchiczna natura wolnościowa się automatycznie przeciwko temu buntuje, mimo że chcę być dobrze nastawiony do idei, które mają dwa i pół tysiąca lat, naprawdę. Zasady społeczne. Babam. Hierarchia społeczna jest naturalnym porządkiem. Ho, ho, ho. Harmonia społeczna przewyższa potrzeby jednostki. Cóż, jak gwóźdź jakiś wystaje, jak mawiają Chińczycy, ma zostać wbity. Edukacja i samodoskonalenie są kluczem do rozwoju. No fantastycznie. Pewnie ta edukacja narzucona przez ten system hierarchiczny. Władza powinna należeć do osób moralnych. No bardzo dobrze, ale pewnie jak, jak tak się, tak się ukształtowałeś, że ta hierarchia jest nie do ruszenia, no to pewnie zupełnie niemoralna osoba też się tam dorwie. To jest słuszny postulat, ale pewnie trudny do zrealizacji. Okej. Takie są naprawdę uczciwie wyciągnięte z, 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 z książek, z internetu i tak dalej główne zasady konfucjanizmu. Od razu mój komentarz, może nie do końca obiektywny, bo skażony, jak powiadam, moją libertariańsko-anarchistyczną, sarmacką, wolnościową naturą, ale okej, tak to odczuwam. Możesz myśleć inaczej, może ci się podobać niebiański ład i hierarchia feudalna w, w starożytnych Chinach. Okej. Mam wrażenie, że pewnie bardzo dużo pominąłem. Mam wrażenie, że pewnie bardzo dużo pominąłem i pewnie jest to nie do końca uczciwe intelektualnie, co, do teraz, co teraz zrobiłem. Yy, Okej, ale Zachęcam, zachęcam, żeby samodzielnie przestudiować Konfucjusza. Może Ci się to spodoba, może Twoje impresje będą inne. Okej. Kryteria oceny. Kryteria oceny. Naukowość. Czy tam znaleźliśmy jakieś metafizyczne nonsensy sprzeczne z nauką? No nie, nie. Tam chyba jest mało metafizyki, bo niespecjalnie się chyba Konfucjusz tą metafizyką interesował. Niespecjalnie tam jest dużo o cudach, duchach i tak dalej. Są rytuały, ale chyba dosyć pozbawione metafizyki, w związku z czym okej. Rytuał równie dobrze może być w nauce. Rytuał nadania doktoratu jest bardzo rytualny, na pozór religijny, ale wolny od metafizyki. Więc okej, nie widzę tutaj sprzeczności z nauką. Etyczność. Mnie się ten sposób hierarchicznego patrzenia na relacje między ludzi, ludźmi nie do końca podoba. Ma swoje pewne plusy. Rzeczywiście jakieś, jakaś hierarchia dobrze byłaby, jakby w rodzinie była, dobrze by było, jakby ojciec był ojcem, syn synem i tak dalej, jakby ludzie znali swoje miejsce, ale nie tak młotkiem po głowie. Znaczy, wydaje mi się, że to może wynikać raczej z jakiejś życzliwości, miłości, tradycji, a, a nie z takiego sztywniarskiego systemu. Mnie się ten główny rys, główny rys, który ja zauważam w, w konfucjanizmie, nie bardzo podoba. Aplikowalność? Fantastycznie. Jak wymyślił to dwa i pół tysiąca lat temu Konfucjusz i zastosował to do, do Chin, to do teraz mamy despotyzm w Chinach. Daje się to zaaplikować, daje się to zaaplikować. Konfucjanizm głównie występował w Chinach, ale też w Korei i Wietnamie. Widzisz wspólne pewne cechy? W wszystkich tych trzech miejscach mamy pewien despotyczny jednak system. Daje się to zaaplikować, sądzę, że z pewną jednak szkodą dla ludzi. Konsekwencje? No jeśli już o tym powiedziałem, jeśli już o tym powiedziałem, że, że, że widzę, że, że widzę pewną zależność despotyzmu w północnej Korei albo pewnego klimatu, który jest w południowej Korei, w Wietnamie czy, czy w Chinach, jeśli widzę związek, ktoś mógłby bronić tutaj konfucjanizmu i powiedzieć, że nie, to nie wynika z czegoś innego, nie z konfucjanizmu, to, to, to z czego? Że akurat tam, gdzie się rozpowszechnił konfucjanizm, są największe despotyzmy aktualnie chyba funkcjonujące na świecie. Konsekwencje średnio mi się konfucjanizmu podobają. Problem cierpienia. Okej, czyli jeśli trzymasz siebie za pysk, swoich podwładnych za pysk, słuchasz swoich przełożonych, czy, czy to jakoś zmniejsza twoje cierpienie? No nie wiem, no pewnie jak porzucisz wszelkie, no to dalej widzę, że nadzieja, to jest ciągła pozostałość po omawianiu chrześcijaństwa. No pewnie jeśli porzucisz nadzieję na awans, No to, no to nie będziesz cierpieć. Osobisty rezonans. Mój osobisty rezonans z konfucjanizmem jest negatywny. Tak go omawiam, jakoś, jakoś nie, nie, nie rezonuje ze mną pozytywnie. Gdybym był Chińczykiem, tak mówiłem w poprzednim odcinku, raczej bym został taoistą, a na pewno zostałbym buddystą. Okej, nawet jak nie jestem Chińczykiem. Okej, no i moja lista rankingowa po tym wszystkim, po tym wszystkim, od dołu liczymy. Został mi do omówienia epikureizm europejski, nasz grecki, i buddyzm dalekowschodni. Te dwa systemy światopoglądowe, religijne czy filozoficzne, jak sobie je nazwiemy, to jest ważna kwestia, ale ja w nią nie wnikam. Yy, będę omawiał w następnych odcinkach. Na samym dole listy rankingowej ciągle jest post-, postmodernizm, który za, za, zaciera różnicę między prawdą a fałszem, dobrem a złem, pięknem a brzydotą, w związku z czym zacierałby nam wszelkie możliwości w ogóle oceniania tego, co jest jakie. Przedostatnie miejsce, przedostatnie miejsce, szóste konfucjanizm. Jak mówię, nie, nie zachwycił mnie Konfucjusz swoim, swoim niebiańs-, swoją niebiańską hierarchią, posłuszeństwem i tak dalej. Yy, chociaż pewnie działa. No działa dwa i pół tysiąca lat, ale despotycznie działa. Miejsce na podium. Miejsce na podium. Dobry system światopoglądowy, chrześcijaństwo, katolicyzm, pewnie też i islam w jakichś swoich łagodnych wersjach. Jest okej. Nie jestem chrześcijaninem jednak dlatego, bo nie jestem w stanie przyjąć doktryny o zmartwychwstaniu, o niepokalanym poczęciu, o wniebowstąpieniu. Po prostu nie wierzę w cuda. Uważam, że to w dosłownym sensie są zmyślone historie. Można je traktować jako metaforę, lepszą lub gorszą, ale jeśli traktujesz to jako metaforę, to już nie jesteś chrześcijaninem. W związku z czym uważam, że chrześcijaństwo ma dobre owoce, zbudowało cywilizację europejską, zbudowało uniwersytety, jest zupełnie dobrym systemem etycznym, chociaż miejscami mało subtelnym, ale ponieważ nie wierzę w cuda, nie wierzę w zjawiska nadprzyrodzone, zmartwychwstanie, transsubstancjację i wszystkie, bardzo wiele różnych metafizycznych przekonań cudownych, które od chrześcijan, katolików są wymagane, to mimo że uważam, że to jest dobry system religijny, to nie jestem chrześcijaninem. Stoicyzm, fantastycznie, fantastycznie popieramy stoicyzm, popieramy to, żeby być nieporuszonym emocjonalnie, żeby zachować pogodę i, i etyczność w każdej sytuacji. I właściwie pod każdym względem bym się podpisał pod tym, co napisał dla nas Marek Aureliusz czy Seneka. I, i, i byłem cały rok, byłem cały rok stoikiem, a dlatego już nie jestem, ponieważ uważam, że te szczytne ideały, które głosi stoicyzm, są trudne do aplikacji, mianowicie stoicyzm, głosząc te absolutnie wszystkie szczytne ideały, nie daje nam narzędzi do tego, jak osiągnąć tą stoicką nieporuszoność i dlatego nie jestem stoikiem. Taoizm, taoizm mi się bardzo podoba. Taoizm mi się bardzo podoba. Dlaczego nie jestem taoistą? A mianowicie dlatego, że w zasadzie większość tych słusznych tez, większość tych słusznych tez, Wu Wei, żeby płynąć łagodnie z życiem, żeby medytować i tak dalej. Większość tych słusznych tez zawiera się w buddyzmie. Większość słusznych tez taoizmu zawiera się w buddyzmie, a buddyzm daje nam jeszcze coś ekstra. <laughs> W związku z czym uważam, że taoizm jest okej. Są tam pewne subtelności, jak się nad tym by pochylić, ale uważam, że wszystko, co dobre z taoizmu, została, zostało zaadaptowane w buddyzmie chińskim, Chang, Zen i, że tak powiem, inkorporowane do myśli buddyjskiej. Więc generalnie taoistą nie jestem głównie z tego powodu, bo wyznaję wartości taoistyczne w istotnym stopniu, to żeby łagodnie płynąć życiem, żeby ta etyka była taka życzliwa, pogodna, medytacyjna, ale uważam, że wszystkie te tezy łyknął buddyzm i daje nam jeszcze więcej. Dobra, to jest, to jest tyle na dzisiaj. To jest tyle na dzisiaj. Mamy uporządkowane tych, tą grupę światopoglądów. Został nam epikureizm, który będę chciał wyrzucić do śmietnika jednak z pewnych, z powodu pewnych braków, czy hedonizm, czy nie, to radykalny epikureizm. No a potem przejdę do omawiania buddyzmu. Zastanawiam się, od czego zacząć. Pewne, pewnie zacznę nie od początku, tylko od końca, od najciekawszych rzeczy w buddyzmie, a potem dopiero opowiem, na czym się to opiera. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo. Zostaw jakiegoś tam lajka, zasubskrybuj, zostaw koniecznie komentarz, napisz, dlaczego się z tym nie zgadzasz, co tutaj powiedziałem. Dzięki.